No dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Jezu, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. No i co, jak ja tu się dawno nie odzywałam, multum wiadomości dostałam tutaj na Instagramie, gdzie jesteśmy, co robimy. Na Instagramie trochę tam wspominałam, że co robimy? Robimy, kochani, robiliśmy remont, <laughs> remont przed komunią nas sięgnął, a to dlatego, że chcieliśmy odświeżyć ściany. Bo my z Pawłem nie potrafimy się dogadać, to już wiecie, w kontekście w ogóle tego remontu. Ale dobra, nie pozabijaliśmy się tylko dlatego, <laughs> że po prostu jedno z nas jechało, drugie musiało coś robić. Ja w większości ja jechałam, także ten kolor ścian, który widzicie, to mój wybór i tam inne wybory też są moim <laughs> wyborami. A potem jechał Paweł i wybierał coś innego. No i każdy musiał zaakceptować rolę drugiej osoby, no i tyle. Na początku w ogóle, bo zapomnę, co chcę Wam mówić, bo tak pokrótce powiedziałam Wam, co robiliśmy, czym byliśmy zajęci. A teraz chciałam Wam z całego serducha ogromnie podziękować, słuchajcie, kochani, za wszystkie życzenia dla Kacperka. Komunia była, odbyła się i już się trochę przyzwyczaiłam, że nie tak jak sobie zaplanowałam, bo mi się nic nie udaje z rzeczy, które planuję, a bynajmniej tak jak planuję, to one zazwyczaj nie wychodzą tak, jak ja chcę. Ale no to już, wiecie, pandemia jest jak jest, inaczej nie szło, także ten remont. Po trzecie, nie wystraszcie się mojego wyglądu, bo testuję nowy kwas. Jeszcze nie wiem, na Instagramie go pokazywałam. Jeszcze nie wiem, co o nim sądzę do końca, także tutaj jeszcze trochę czekam, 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 czekam na efekty. Zobaczymy, jak to będzie. No i jeszcze co chciałam Wam powiedzieć, w ogóle o remont dostałam też multum pytań. Miałam robić relacje na bieżąco na Instagramie, ale totalnie nas pochłonął ten remont. Słuchajcie, my dwoje, 7 dni, ograniczony budżet, 7 dni, no tak 5 dni intensywnego remontu, to 5 dni, dwójka dzieci i po prostu lekcje zdalne, także no padaliśmy jak muchy na 2-3 godziny snu i jechaliśmy dalej. Bo po prostu tych prac było coraz więcej, ale już wracam powoli, powoli. Jeszcze dzisiaj Wam chcę nagrać haul zakupowy, bo jadę na zakupy, dlatego tak na sportowo jestem. Bo zakupy z Mikołajem to totalny przebój, także mama musi być ubrana, wiecie, luźno, luźno, bo ja muszę za nim, wiecie, biegać i nadążać, bo inaczej się nie da. I ja chwytam z półki, on mi ucieka, ja chwytam go, lecą mi zakupy, no i tak to wygląda. Jeżeli spotkacie mnie kiedyś na zakupach, to się totalnie nie przejmujcie.
Bo tak jest za każdym razem praktycznie. <laughs> No, dobra. Ja już nie przedłużam, słuchajcie, chciałam Wam jeszcze pokazać, bo pytaliście się mnie, jak tam karteczki. Karteczki doszły, te wielkanocne, ta jest przepiękna od Dadziejki Mario. Piękna, mieniąca się, także już teraz pokazuję. Nie pokazywałam na Instagramie, bo właśnie odebrałam je przed komunią. Także trochę późno wiem, ale musicie mi wybaczyć, bo ja już byłam 2 lata z tym remontem, ze wszystkim, z dokańczaniem, wykańczaniem i w ogóle. I tutaj jeszcze do karteczek dostaliśmy takie ładne, jakby Wam pokazać. Już myślę o innych sprawach, nie? Dlatego ja się już tutaj nie skupiam. I takie śliczne, słuchajcie, takie śliczne dostaliśmy tutaj ozdóbki. No i następną karteczkę, też przepiękną, dostaliśmy od naszej widzki Ani. Nie wiem, czy to jest nazwisko. Od Ani, słuchajcie. Ania o nas nigdy nie zapomina, także kochana, z całego serducha Ci dziękujemy. Zawsze jest karteczka od Ani. Także bardzo, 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 bardzo Ci, kochana, dziękujemy. Dadziejce i Mario również wpadajcie do nich na kanał, bo oni akurat prowadzą, także z całego serducha zapraszamy. No i to chciałam jeszcze pokazać. Pokrótce opowiedziałam, tak, wszystko, Marysia nie zapomniała. A zakupy będą, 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 bo Wy już mnie zamęczacie tymi zakupami, co ja jem. Wszystko jem. Ostatnio nawet moja siostra się pyta, wyślij mi zdjęcie, co Ty jesz. Zakupów Twoich dokładnie. Wejdź na YouTube'a <laughs> i obejrzyj. Nie wiem, mówię, czy tak trudno, czy tak trudno. Jak ja już gadam do Was, to mogę i pogadać do niej, prawda? No. A to teraz chciałam Wam pokazać, pochwalić się moim nowym zakupem. Karcher, ta myjka, kupiłam WV2 Plus Multi Edition. Po prostu ona ma te tutaj paski. Czy jest fajna? Jest rewelacyjna. <laughs> Miała być prezentacja produktu, ale by za krótko o niej gadać, po prostu ucinam temat, jest rewelacyjna. I ja się zawsze zastanawiam, czemu ja tak długo poświęcam czas, żeby kupić takie świetne rzeczy. A chciałam po prostu umyć okna, bo ja nie potrafię umyć okien bez smug. Mam te niby ścierki. One naprawdę zdają egzamin. Ja już tę ścierkę wspominałam, ale gdzieś jeszcze nie ma takiego efektu jak tutaj. No to jest czad. Chciałam piątkę, ale nie było. Może po prostu sobie wymienię, ten sprezentuję mojej mamie, dam i tyle. Zobaczymy. Na razie mam to, co mam, bo tylko to było w sklepach, a na szybkiego wszystko kupowaliśmy, wszystko podejmowaliśmy decyzje, wszystko zamknięte. Mieliśmy to, co mieliśmy na miejscu i koniec. Ucinamy temat, nic by nie doszło w tak krótkim czasie po prostu, który mieliśmy. Jedna rzecz nam chyba doszła, bodajże tak, jedna rzecz. Ale to pokrótce tak. Szybko tłumacząc się, też Wam powiem szybciutko, bo chyba zaczynałam na temat remontu. Tak, na temat remontu będzie tutaj jakieś pokazanie w ogóle house tour, coś takiego. Po prostu to, co zmieniliśmy, kiedyś było pokazanie, na pewno było, jak wygląda nasz dom mniej więcej. Ogólnie widzieliście też na filmach, przebitkach, a teraz pokażemy po prostu, jak odświeżyliśmy, co zmieniliśmy, może co jak stało albo coś takiego. Nie wiem jeszcze, jak to nagram. Mam jakieś tam urywki, ale nie za dużo, bo wiecie, jaki Paweł jest. Także coś tam będzie. Jeszcze ogólnie nie jest to tak, jak ma wyglądać. Tam jest wymiana krzeseł, nas czeka, ale te krzesła będą później, później, bo teraz czeka nas jeszcze trochę przeorganizowanie kuchni, czyli Takie spore przeorganizowanie kuchni, bo planujemy zmienić blat, wymienić kuchenkę, wymienić piekarnik i takie rzeczy. Ale nie zdążylibyśmy tego zrobić po prostu przed komunią, bo Castorama była zamknięta, a chcieliśmy dopasować blat do tego, który mamy. Już go ciupnęliśmy. <laughs> Uciechaliśmy go po prostu kawałek. Także ten blat będzie możliwe, że po prostu weźmiemy go i utniemy go i zrobimy może jakąś wyspę czy coś na środku, jeszcze nie wiem. I kupimy dwa nowe blaty, no, ale to na później, na później, na później, na później takie mam plany, ale zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Obecnie mamy bardzo mały blat roboczy i to już mnie denerwuje, także możliwe, że szybko wymienię te blaty. Pojadę i kupię, bo już Castorama otwarta. Także co, kochani, nagadałam się, przywitałam się, wytłumaczyłam pokrótce, bo pytań było mnóstwo na maile. Wiem, że na sporo maili nie odpisałam. Z tego względu, kochani, że po prostu ja byłam odcięta też trochę od świata, ale już mam swojego iPhone'a, już działam, wszystkie sobie aplikacje ściągam, jeszcze właśnie poczty nie ściągam, także piszę na te maile na bieżąco, bo wiecie, ja jestem przyzwyczajona do obsługi iPhone'a i jak już na Pawła telefonie chciałam się posługiwać, trochę na Kacpra się przyuczyłam, bo musiałam, to po prostu już mi ciężej to wszystko idzie i no po prostu. Już jestem przyzwyczajona do czego innego, miałam co inne i tak mi to szło ciężej, ale przed samą komunią odebraliśmy iPhone'a, także jest fajnie, okej. No. A miałam wziąć w ogóle i zrobić ładne zdjęcia i takie tam i nie zrobiłam. I nie będzie miała mama pamiątki, będę miała to, co po prostu zrobił fotograf i kamerzysta, no ale trudno. Dobra, kochani, uciekam na zakupy, biorę Was ze sobą. Tam w tle mogliście słyszeć Mikołaja, który jak zawsze bawi się klockami. To już nie ukrywajmy, tamte bum, łubu, dubu, nie wiem, co właśnie wy słyszycie nigdy, jak nagrywam, bo dopiero przy montażu się łapię, co tam jest nie tak. No, także te wszystkie dźwięki niespodziewane to wszystko Mikołaj. Zabieram go i jedziemy razem na zakupy. Czy wszystko Wam powiedziałam? Dobra, jak o czymś zapomniałam, to po prostu powiem Wam w następnym vlogu, żeby ten vlog nie trwał multum czasu, bo mam obecnie bardzo tyły na YouTubie. U niektórych byłam bez komentarza, u niektórych byłam z komentarzem, u niektórych jeszcze po prostu nie byłam, bo nie nadążam. No, ale vlogi, nie ukrywam, powyżej 15 minut po prostu bardzo ciężko mi je obejrzeć i po prostu przechodzę do tych krótszych, bo wiecie, ja i tak już oglądam, nie przewijam, ale oglądam na przyspieszeniu, bo nie mam na to czasu, ale to i tak już te 20 coś minut, 30 minut. No ale dobra. Kończę, zmontuję Wam coś dla Was i w ogóle i uciekam, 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 uciekam na zakupy, bo coś trzeba jeść w końcu, nie? Po tym długim weekendzie, bo my specjalnie na długi weekend nie robiliśmy zakupów, bo miała być komunia, tylko na komunię, no i to, co jeszcze mieliśmy, to zjadaliśmy. Dzisiaj jeszcze mamy resztki na obiad, chyba że kupię coś fajnego. No, a coś trzeba od jutra jeść. No, także do zobaczenia.
No i kochani, wróciliśmy ze sklepu, z zakupów. Och, z Mikołajem zakupy to hardcore. <laughs> Tam w tle już słyszycie, bajka leci, bo sobie zażyczył bajkę, słuchajcie, on naprawdę z tymi bajkami to jest dalej przebój, ale dobra, teraz ma fazę na piżamersów, okej, niech to leci. I tam w tle możecie słyszeć bum, bum, bum albo coś innego, bo to klocki po prostu, on się bawi, ale to niech leci w tle. Dobra, zaczynamy totalnie, nie przedłużam, od czegoś niezdrowego. <laughs> Będzie dużo niezdrowych rzeczy dzisiaj jak nigdy, ale fajne były promocje, także mówię, biorę. Wzięłam te rożki Bambo, one są z Dino, zakupy są w Dino, byłam w Biedronce i w Lidlu. No i tak, wzięłam te Bambo, bo one są teraz w fajnej promocji. Paweł lubi rożki, chłopaki też nawet. Także mówię, wzięłam, one są teraz po 4,50 jakoś, 6 rożków. Także wow, hit. I tu mamy 2 razy czekoladowe, 2 razy truskawkowe i 2 razy wanilia. One są naprawdę bardzo dobre. Potem wzięłam dwie paczki. Ogólnie robi się ciepło, to także wiecie, no te lody muszą być. One schodzą na potęgę. Potem wzięłam patyczki do szaszłyków, ale wzięłam ich bardzo, bardzo mało. Były w Dino i się sfrajerowałam trochę, bo nie wzięłam takie metalowe patyczki. Miałam już je kupić, no ale trudno, będę polować w przyszłym roku i tyle. No i wezmę w Dino, bo ogólnie jest taka duża, duża paczka tych patyczków. U nas naprawdę grill jest co weekend praktycznie. No a jeszcze w tygodniu chłopakom lubię, bo oni uwielbiają paprykę, wiecie, cebulę. Oby tylko to było, <laughs> ewentualnie mięso do tego. No ale to już mniejsza o to. I wezmę, bo taka duża paczka 4 zł, a to wzięłam po 2 zł, także nie wiem, czy się opłaca. Następnie z tych niezdrowych rzeczy, ale musiałam to wziąć, słuchajcie, do kawy. Jak najbardziej może być. Takie michaszki oryginalne, jakieś tam radosnych świąt z Mieszka, ale ta paczka była po 50 groszy. No hit, ja wzięłam od razu 4. <clears throat> Od razu 4, słuchajcie, polujcie. Tam mi przyszło powiadomienie z Sinsaya, bo mi tu się też wyświetla. <laughs> No, polujcie teraz na promocję, chociaż nie wszystko jest na takich fajnych promocjach. O, 4 paczki. Bo chciałam wziąć z Kindera słodycze i z Oreo, z Milki. No i to już było po 7 zł, także hello. No ale dobra. Ja się zawsze pytam przy kasie, żeby mi pani potwierdziła, ile to kosztuje. Tutaj wzięłam Pawłowi w Lidlu i nam te wafle kukurydziane, serowe. Przepyszne one są i ja jeszcze polecę, bo cały regał stoi, także wezmę jeszcze więcej. I o smaku pizzy, bo my to lubimy, bardzo lubimy takie smaki. Tu mamy świeże jajka, emki. No, wzięłam tą przyprawę z Dino, ona jest bardzo fajna, ma bardzo fajny skład, słuchajcie, do mięsa. I ona teraz była w promocji za 11 zł 70 coś, jakoś tak. Także hit. No, tu wzięłam w Lidlu, coś mi się udało z pomarańczową metką dorwać. To są takie kawałki, ale naprawdę kawałki czekolady do jakichś mafinek, ciastek i w ogóle, dlatego je to wzięłam. I one kosztowały, bo mi się tutaj cena starła, złoty 99. Złoty 99, także hit.
Następnie coś, co uwielbiam ostatnich czasów z Pawłem, to są te piramidki smaku do rosołu. No to jest naprawdę, ja Wam to polecam, kupujcie, próbujcie, bo warto. Ja to przy okazji odkryłam i jestem mega zadowolona. Mamy następnie takie tabletki, pastylki od kamienia czy coś takiego. I to było tylko za złoty 84, także mówię, biorę, wypróbuję z W5. Wszyscy polecają tą chemię, także zobaczymy, co to będzie. No, z pomarańczową metką, także jak najbardziej. Ale moja siostra ostatnio powiedziała, że wystarczy ocet zagotować w czajniku. Także też będę próbować. Najpierw z tym octem i zobaczymy. Tutaj Pawłowi, Paweł lubi te tofi batony, ale najbardziej to jest z Biedronki. No ale tak popatrzyłam na półkę, bo wiecie, te słodycze są zawsze na przodzie. Mówię, dobra, wezmę te mega grześki, bo one były teraz w promocji za 99 groszy. On bardziej lubi te z Biedronki, no ale trudno, będzie miał to, co miał. Chyba nawet nie wiem, czy te w Biedronce są bez promocji za tyle samo. Ale dobra, już mniejsza o to, bo nigdy nie pamiętam. Tutaj wzięłam Szanuj Żywność. Dorsza dorwałam. Dwie paczki to od razu będzie na obiad. No uwielbiamy dorsza. Dorsz to jest najlepsze, co może być. Tu z pomarańczową metką jeszcze dorwałam w Lidlu takie coś, taki zestaw szyneczek, wiecie. My to lubimy. Ja bardzo lubię takie właśnie takie smaki z Pawłem, także wzięłam. One były po 5,49 z 11 zł. Także fajnie. Tu jeszcze oczywiście kurkumę, bo robię sobie zapas, ja zawsze więcej kupuję wcześniej. Po prostu za każdym razem, jak jestem w sklepie, kupuję kurkumę z tych małych paczek, ale chyba już będę zamawiać na Allegro, tak myślę, nie wiem, zobaczymy. Z tego względu, że trochę się boję, tak wiecie, zamawiać w ciemno. Czy to będzie prawdziwa kurkuma, ale chyba tak. <laughs> No dobra, jestem dziwna. No, bo ta kurkuma od Ani już nam się skończyła, od Kasi tak samo. Jest, no my uwielbiamy kurkumę i jej naprawdę dajemy ogrom, ogrom, także no już robię zapasy. Tutaj mi dziewczyny wiedziały, co wysłać po prostu. I tutaj była promocja w Lidlu, jest, że jak weźmiecie pizzę z pieca kamiennego, to druga będzie za złotówkę, także nigdy nie miałam tej pizzy, a my to po prostu te pizze uwielbiamy z pieca. One ogólnie mają mniej kalorii niż taka zwykła, także dwa razy pizza z kurczakiem, druga była za złotówkę, to jak najbardziej. No i tutaj jeszcze w Lidlu jumbo papryka, wafle kukurydziane, ryżowe, przepraszam, z kukurydzą o smaku papryki, też są przepyszne i jako snaki my to po prostu jemy. Uwielbiamy tak do podgryzania, bo wy się często pytacie, co my tam podjadamy. No i tutaj mam chlebek codzienny. On ma mało kalorii, fajny jest, ma fajny skład nawet. No, także był na tej cenie, wiecie, pomarańczowej metce, za złoty 74. Ja go biorę, bo Paweł, słuchajcie, mi to taki patent, że jak te pieczywo nawet kupimy, bo ja nigdy za bardzo go nie chciałam brać, wsadzam do zamrażarki, wyciągamy i po prostu jest świeżutki, bardzo, bardzo, bardzo świeżutki, ale ogólnie na ten, nawet na tą, wiecie, bułkę tartą, albo ogólnie zamrozić i niech czeka, niech leży tak jak do nas teraz, po prostu jest sezon grillowy w pełni, cały czas grillujemy, no to na ten chlebek, wiecie, z grilla, no bo uwielbiamy. U nas nie musi być nic na grillu, ale musi być po prostu ten chlebek. I tutaj wzięłam sól do zmywarki z Krafta za 6 zł, on chyba jakoś jest w Biedronce, chyba tak.
No i mleko półprocentowe oczywiście musi być. I ziemniaki. No i to chyba to wszystko. Także tyle zakupów. Fajne, nawet mi się, mówię, te metki udało dorwać. Jak rzadko, <laughs> ale mówię, są, biorę. Były ogólnie jeszcze dużo serów w Lidlu, ale mówię, ten ser mamy jeszcze nam zostały. Także mówię, nie za bardzo wiedziałabym, co z nimi zrobić, bo takie były raczej nietypowe. No to mówię, nie brałam, bo mówię, jak mam sama to jeść, bo ja ogólnie uwielbiam sery, ale u mnie tak chłopaki niezbyt chyba, że ten żółty albo już ten, co kupuję, ten light z prezydenta, także no, także tyle. To oni jeszcze zjedzą, ale już takiego innego nie. Nie za bardzo. O, chyba że im coś posmakuje. Bo ja to takie smakowe to lubię, ale tak sama to jeść, <laughs> bo tam było dużo, to ja bym wszystko wzięła. Ale dobra. Okej, kończę, kochani. Pakuję to, rozpakowuję i ogarniam. A jeszcze kole kupiłam Pawłowi na promocji. Też za bardzo nie wiem, bo po komunii nam zostało. Ale mówię, nie, promocja jest, to biorę, bo Paweł to grilla jednak lubi. Ale wiecie co? Tak to normalnie odstawił, no bo jednak kosztuje ta kola teraz. Nie oszukujmy się. Dobra, uciekam i będę to wszystko pakować.